Dzień dobry, siema. Jedziemy do Da Nang. Żegnamy się z Hanoi. I w sumie jest rano. Jak zwykle nie mam siły ani polotu, ani weny, ani płynności w opowiadaniu, więc... Więc dajcie mi chwilę. Widzimy się na lotnisku. No dobra, to jesteśmy na lotnisku już. Po odprawie. Całe szczęście, że zjadłem już e, croissanta, czy cornichanta, czy cornichonta. Nie wiem, jak się to wymawia, nigdy się pewnie nie dowiem poprawnie. Croissant z czekoladą. No i pyszną herbatę z sokiem e, mango e, i e, passion fruitem, z marakują w sensie, tak? To to samo? Tak. E, I na lodzie. Pyszna, pyszna, orzeźwiająca i dlatego ukoiło to moje nerwy, ponieważ gdyż iż e, tak mnie zagotowali na, e, e, już na, nie na samej odprawie, na check-inie, tylko tam na kontroli, e, no z tym bagażem podręcznym, może wiecznie zapominam, jak to się e, mówi, to tak, oczywiście przyczepili się do mojego powerbanka, gdzie i tak miałem kartkę z poprzedniego lotu i poprzedniego, że można nim latać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oni stwierdzili, że nie. I spędziłem tam trzydzieści minut stojąc na to, aż przyjdzie pan, który przyjdzie, weźmie go do ręki i powie ok. trzydzieści minut. No dobra, byłem może trochę głodny i, i to powodowało <laughs> większą e, frustrację i nerwy, no ale sam fakt e, strasznie mnie zirytował. Byłem po prostu e, dramat. Jeszcze się trochę trzęsę, ale już mówię. Trochę cukru do organizmu przyszło, dobra herbatka i jakoś leci. Co miałem jeszcze rzec a propos, tak, bo wczoraj mówiłem właśnie o tym, o tym montowaniu filmów, e, nagrywaniu tego, że no samo nagrywanie może nie jest jeszcze na tyle, na tyle co męczące i trudne, e, bo w sensie mi telefon towarzyszy zawsze i zawsze towarzyszył i już mam wprawę skręcenia tych e, e, filmów e, z gotowania i tak dalej, więc to nie jakoś nie zajmuje mi czasu, ale Ja dopiero teraz, jak yy, montuję te vlogi, staram się być konsekwentny i robię je codziennie, to ja sobie dopiero zdałem sprawę, że to jest naprawdę taka ciężka praca. Ja tak na początku, no okej, no wiedziałem, że trzeba w to włożyć trochę czasu i tak dalej. I tam niejedne vlogi oglądałem i ludzie mówią, że to jest najbardziej żmudne i, i, i zajmuje dużo czasu. I tak naprawdę jest. Tym bardziej, że ja jeszcze posługuję się tylko telefonem, więc ja robię wszystko na tym telefonie. Nagrywam, jak już zmontuję, to zaraz muszę usuwać, żeby mieć miejsce. Yy, I wiadomo, ta jakość z telefonu też jest trochę gorsza, no ale zrobić to wszystko na telefonie, pociąć, skleić, dodać muzykę. Wydawało mi się, że to zajmuje chwilę, ale wczoraj na przykład mierzyłem sobie tak mniej więcej czas, no to przy vlogu, który nie miał dużo segmentów takich pociętych czy setek z widoków i tak dalej, no to zajęło mi to z półtorej godziny, nie mówię już jeszcze o, o, o potem, żeby to wrzucić do sieci, ale zajmuje to bardzo dużo czasu, takiego w sumie, wiecie, no, gdzie można by było coś porobić i tak dalej, więc ja to najczęściej robię nocami kosztem tego, że znowu jestem niewyspany. Ale, ale warto. Mówię, no to bo mówię, traktując to jako, no to praca moja nie jest, nie? Ja nie mówię o vlogerach, którzy na tym zarabiają i się z tego utrzymują i, i tak dalej, bo oni to robią filmy po godzinę często, albo nie wiem, no, tak mi się wydaje, że no, w tej pracy wkładają więcej, albo już po prostu mam taką sprawę, że tego też nie zauważają w ten sposób, jak ja, ja, ja to widzę na razie, więc nie wiem, no ale mówię, traktując to jako taki prywatny, prywatny, no nie, no publiczny trochę dziennik, no ale z prywatnymi wspomnieniami, przeżyciami, to to, to jest też fajne, bo to mówię, to zostanie już jakby na zawsze i wiesz, a wrzucę sobie i nie wiem, i obejrzę, co tam robiłem w Wietnamie, czy w przyszłości gdzieś tam, czy, czy coś. Także to, to, to myślę, że robi robotę i to, i to jest, i to jest fajne. A jeszcze ktoś na tym może skorzystać, to już w ogóle e, double win, więc spoko. No dobra, nie będę przedłużać, czekamy teraz na samolot, jeszcze do odprawy mam, gdzieś tu był zegarek, jakieś dwadzieścia minut, czy no, no do boardingu odprawy, co ja już gadam. Na szczęście lot e, trwa tylko, e, tylko e, półtorej godzinki, więc raz dwa, to jest jakieś tysiąc dwieście kilometrów do Da Nang z Hanoi. E, I no była jeszcze opcja autobusu, <laughs> ale jechał szesnaście godzin, więc to trochę strata czasu by była, e, że no, no, no szkoda po prostu dnia i ten, ta, tak będziemy przed pierwszą już w hotelu, więc, więc gitara. To jeszcze można coś, co, coś porobić i tak dalej, chociaż dzisiaj nie zakładam e, za wielkiego wysiłku, bo mówię, nie czuję się jeszcze dobrze i nie czuję się na siłach, więc może trochę po plaży, trochę tutaj e, tego wybrzeża, trochę miasta. No i zobaczymy. Zresztą nie będę planować, bo znowu zaplanuję, potem mi nie wyjdzie i potem będę wściekły, <laughs> że coś wam nagadałem, a tego nie ma. Jedyny minus jeszcze Tak jest, że no jest tu pora deszczowa. Akurat jeżeli chodzi o Hanoi, ten, to nie było ani razu nie padało. W ogóle chyba może chwilę pokropił deszcz któregoś wieczoru. Natomiast e, tam przy wybrzeżu już nie jest tak kolorowo. E, z tego co sprawdzałem, no to jeszcze dzisiaj mamy mieć fajną, e, fajną pogodę. Jutro cały dzień słońca, a potem e, pokazuje mi opady e, na sześćdziesięciu procentach obszaru, więc no zobaczymy, ale jak to w Azji? Czasami jest tak, że pierdzielnie lunie deszcz, pada tam godzinę, dwie, potem jest znowu trzy godziny słońca i potem znowu pada i tak dalej. No, chyba nie, no mam nadzieję, że nie będzie tak, że będzie lało całymi dniami do końca, a nawet jak będzie, to i tak znajdziemy coś do roboty, więc e, e, akurat tutaj daje Azja wiele możliwości na spędzanie czasu, a jak będą deszczowe vlogi, to też będzie spoko. Jeszcze takich nie mam, więc jak będzie, nie wiem, potok rzeczny na ulicy, to też to będzie spoko. By się <laughs> wydawało, a już na pewno będą ja, jak ja to będę kręcić. O Jezu, sorry, bo już mnie tutaj zachwiało. Dobra, kończę, nie męczę was już i widzimy się później. No to oficjalnie witam was w Da Nang. Jesteśmy, czekamy na bagaż. No zawsze tyle trwa, ale trudno. A potem prosto do hotelu. <laughs> A może zaczniemy w ten sposób. Dzień dobry przed Państwem, Wścibska Jadwiga. Wylądowaliśmy w Da Nang. Temperatura na zewnątrz wynosi dwadzieścia dziewięć stopni. Wilgotność powietrza to siedemdziesiąt pięć procent, natomiast widoczność jest na piętnaście kilometrów. Co się wydarzy? Czy pokój będzie ładny? Czy dopisze pogoda do końca wyjazdu? Przekonajmy się razem. Pozdrawiam, Wścibska Jadwiga.
No dobra, dotarliśmy do hotelu. Teraz szybki prysznic, szybki szpryszki, szybki prysznic i idziemy coś e, zjeść, e, a później chyba tylko basen i chillerka do wieczora. A wieczorem pójdziemy na most, na którym puszczają ponoć fajerwerki i, i generalnie jest spoko. No, także dzisiaj e, delikatnie. Ale żarcie, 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 jeszcze więcej żarcia. Musi być. Żarcie zawsze na propsie. Ja wiem, że wy lubicie, jak ja jem. Bo przynajmniej się możecie napatrzyć i nie tyjecie od tego, a ja to już tam ciul ze mną. Chciałem powiedzieć, że na tych filmach wcześniej wyglądałem grubo w tej koszulce, ale to, to wcale nie chodzi o koszulkę. Ja po prostu jestem tłusty, nie? Także nie zakłamujemy rzeczywistości. Akceptujemy ją taką, jaka jest. Ja to powinienem chyba robić jakieś ćwiczenia te logopedystyczne, takie la, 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 wiecie, takie szy, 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 my, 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 la, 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 la. No bo ja nie wiem, co ja mam z tą wymową. Serio. Dobra, idę się myć.
A więc, moi kochani, witam na plaży. Dotarliśmy. Co prawda pogoda trochę dzisiaj nie dopisała, ale jesteśmy w porze deszczowej, więc to jest całkowicie normalne. Ostatnie dni tylko padało i to ponad ściana deszczu, ale już za nami się wypogadza, przed nami też się wypogadza, a jutro e, iPhone pokazuje, że będziemy mieli trzydzieści stopni i lampę. Lampę jak wiecie, co nie? Lampę jak no. Także czekam na to i jutro was tutaj zabiorę i ponagrywam jakieś fajne, e, fajne sceny tutaj piękne, bo naprawdę jest i zielono, i nowocześnie, futurystycznie wielkie budynki stoją, i są góry, i lasy, i wszystko to razem tworzy piękny, piękny krajobraz, naprawdę. Pewnie mnie nie słychać, bo tutaj tak szumi, a oczywiście mikrofonu jak nie wziąłem, tak dalej nie wziąłem i nie zakładam, bo ciągle o tym zapominam. No ale to nieistotne. Popatrzcie sobie tutaj jeszcze chwilę, a potem idziemy, idziemy chillować gdzieś. A wieczorem pójdziemy zwiedzać mosty. Ponoć jest jakiś pokaz na mostach, jakiś smok, który zieje ogniem, czyli ukradli nasz pomysł z Wawelu, tak jak to dzisiaj koleżanka do mnie napisała. Tylko tutaj bardziej trochę na bogato, no ale, ale tak, ale fajnie. Dobra, bo już zaczynam gadać od rzeczy. Ciao, ciao. Lampa ma być. Lampa jak ten, no wiecie co.
Nie wychodzę stąd.